Round my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, siemano, z tej strony E W Amazing Games i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnej części z serii gier Ice Scream cztery. No dobra, od razu mówię na samym starcie, że kompletnie nic o tej grze nie wiem. Nie wchodziłem w trailery, w trailery, gameplaye, żadne takie, wiecie, zapowiedzi. Jedyny filmik, jaki weszłem, jeśli od, odnośnie tej gry Ice Scream cztery, to tylko i wyłącznie filmik z datą tej premiery. Także okej. Ghost. Zagramy sobie w Ghost, bo Easy zagramy sobie dopiero wtedy, jak się nauczę grać w tą grę, bo jest to zupełnie nowy rozdział. No i z tego, co zauważyłem, to te opcje są... Znaczy to menu w ogóle to jest coś nowego, coś pięknego. Się mega tym menu jaram, bo widzę je dopiero pierwszy raz tak naprawdę. I na samym wejściu w tą grę już widać, że to jest nowy postęp technologiczny u nich. Więc okej. Na telefony taka gierka, nie? Masakra. To są chyba opcje do zaznaczenia, że jak się je zaznaczy, to się to wszystko pomija, co nie? Znaczy, jak się tego nie zaznaczy, to się to wszystko pomija tak jakby, więc subtitles, jak to wszystko jest powłączane, to jest, że tego nie ma być. Znaczy, że to ma być. Więc w sensie, że tego nie ma być. Więc jak zaznaczymy sobie, nie wiem, że darker, to tego darkera nie będzie. <laughs> Więc no, skip intro nie odznaczam, bo wtedy to skip intro nie będzie. W sensie, no to jest takie dziwne coś, no. Chyba raczej skumacie. Więc subtitles wyłączam, żeby były napisy, bo napisy są fajne. Tutorial, no nie, no nie. No nie ma być tutoriala. W sensie, wait, what? Wait, what? To jest takie dziwne. Poczekajcie, bo mi się tutaj, mam lega mózgu przez chwilę. Eee, jak się, jak się zaznaczy, to, to, to tego nie ma, więc no, dobra, dobra. Więc tak, to, to ma być? To Highlight Object? Nawet nie wiem, co to jest, ale... A, dobra, to już rozumiem. To tak, to ma być. Grafika jak najlepsza. Oczywiście Darkera nie ma być. A nie, bo to jest, że nie ma być, to to trzeba odznaczyć. Jakie to jest dziwne. Jakie to jest dziwne, dobra. Patrzcie, patrzcie to teraz. <laughs> To jest takie dziwne, nie? Dobra, lecimy. Dobra, jest cutscenka, to ja będę cicho.
I caught all the kids, the stupid chubby kids. Look at them in their cage. I caught all the kids, the fat stupid kids. Now some ice cream will be made. <laughs> Oh, we're going to squeeze some kids today. We're gonna squeeze the chubby flubby ones.
Jay, it's you?
We're going to squeeze some kids today. We're gonna make some ice cream fun! <laughs> Well, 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 kids, you're all reunited again. <laughs> I'll leave you alone a moment so you can talk about your adventures. <laughs> But don't get too comfortable. No, no, no. Now that you're all beautiful and plump and chubby, soon you will enter my special room and I'll squeeze you to the last drop. <laughs>
Okej. Okej, to jest całkiem cie-, całkiem ciekawe. Ucieknij z klatki i uwolnij swoich przyjaciół. <laughs> No spoko. Mm, hmm. No dobra. Ławka. Okej, jest wręcz. Świetnie. O, Boże, zapomniałem tej polskiej nazwy. Co to jest po polsku? Mm. No śrubokręt nie. <laughs> No jak to jest po polsku? Dobra, nieważne. Po prostu nazywa się to będzie wręcz. No. O. Siema. Ja z nim spróbuję zrobić modele trzy D. Właśnie, spróbuję modele trzy D wrzucić na swoją stronkę. Sketchfab się nazywa. Link do mojego profilu macie tam w opisie. Czy to się da? O, da się. Dobra, spadło. Czy da się to jakoś... Okej. Okej, no pokaż się, pokaż się, bo pierwszy raz cię widzę. <laughs> Ale to jest słodkie.
Siema. <laughs> Nie no, to jest mega zarąbista gierka. Okej, to jest tak. Charlie, Lis i Mike. Nowe animacje są do nich zrobione. Bardzo ciekawe to jest. Mm. To jest zablokowane z drugiej strony, tak? No. Coś tutaj da się zrobić? Nie. Tu jest klimatyzacja. Dobra. W sensie wentylacja. Co? Co? Z drugiej strony? No to jak mam? Co mam teraz zrobić? Z drugiej... Aha, dobra. Czyli chyba tak mam to zrobić, tak? Coś tu jest? No jak Evil Nun dwa. To akurat te są z Evil Nun dwa. Te znaczki i, jak, i te wszystkie animacje. Okej. No bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, no. Coś nowego. O, cutscenka. O! O, o. Mhm. O! Jak on się nazywa? Bo... Boris chyba. Boris, no. Siema Boris. Eee, co to jest? Nie możesz niszczyć tej podłogi stąd. Boris cię zmia... Nie, znajdzie cię. No, no przecież on, on mnie widzi, nie? Tak jakby. <laughs> Dobra. Przez to nie przejdziemy. Trzeba wejść, trzeba przejść przez drzwi. Znaczy wejść przez drzwi. Nie ma noclipa. Dobra. Co my tu mamy? Trawler. Dobra. Trofeum. To, no otwórz to. Dobra, YouTuber name. No niestety my raczej easter egga jeszcze nie mamy. No, nie mamy, na pewno nie. Eee, dobra. Otwórz te drzwi. Jaka tu jest dziwna. Czy się to jakoś zmienić? Joystick size? Nie. Kamera sensitivity. Dokładnie. No halo, kamera sensitivity. Aż tak to nie. No aż tak to nie chcemy. Okej, powiedzmy, że tak powinno być okej, no. Ale jest o wiele lepiej, no. Teraz. Okej, co tu mamy?
Okej. No, nie, dobra. Jeszcze niższa, bo teraz to już jest przeginka. No, on tu jeszcze jest. No dobra. Ale tu jest coś jeszcze. Wentylacja kolejna. Dobra. No nie, no dobra. <laughs> Porobili nas. Dobra. Masz tam. Łap. O, złapał to i wyrzucił. <laughs> Dobra. No Boris blokuje te drzwi. No. Niestety je blokuje. No, da się tu wejść? Da się, ale coś tu jest nowego? Tak, tu jeszcze nie byłem, dobra. O, lody ekipy. <laughs> Dobra. Co my tu mamy? Jakieś drzwi. Da się je otworzyć. Zaraz wiem, że chcielibyście tam wejść, ale <laughs> poczekajcie. Poczekajmy sobie. Rozejrzyjmy się tutaj, czy jest coś jeszcze. Okej, to jest to coś. No dobra, weźmy sobie tutaj. I to jest chyba tutaj, gdzie byliśmy w tej cutscence. A, garaż. No, dokładnie. Siema! Co tam porabiasz? Co? Co porabiasz? Hm, chyba nic. Tu mamy już crowbara. To fajnie. Tych gdzie się nie da otworzyć od tego wana. Okej. No dobra. Ale czy... No dobra, no to idziemy sobie tutaj. Wyprzedzimy cię, Rod. Jesteśmy szybsi niż ty. Tutaj i tutaj, tutaj są te drzwi, dobra. Dobra, dobra. Okej. No co jest z tą kamerą nie tak? Dobra. Co my tu mamy? Chyba nic. Chociaż to jest nam potrzebne do czegoś tam. Ej, poczekajcie, czy to nie jest do tej podłogi, co mieliśmy ją rozwalić? Tak myśląc? Logicznie? To chyba tak. Na piętro niżej trzeba wejść, moim zdaniem. I gdzie jest teraz ten Boris, bo już nie mam pojęcia. To jest ten garaż, dobra.
E, tutaj. Gdzie ten Boris był? Tu chyba. Gdzieś tu, no. Tu jest ten Boris, dobra, okej. Stąd nie można, nie? No nie. Z dolnego piętra, tylko jak tu wejść na dół? Gdzie tu jest dolne? Myślałem, że tutaj jest jakieś, nie wiem, przejście tajne, ale jednak nie. No i jak tam teraz przejść? Jak wejść tam na dół? Jak wejść tam na dół, żeby... Noż dalej! Jak tam na dół wejść, co? Ja mam takie pytanko tylko. No nie mam pojęcia po prostu, no. Tam się na pewno jakoś da wejść, ale garażem raczej mi się wydaje, że nie, bo że to by nie miało sensu, no nie? Dobra, tym garażem wejdziemy. A gdzie jest ten garaż teraz? Jakie tu jest duże to pomieszczenie każde. Jakaś mapa jest? By się przydała. Jest jakaś mapa? Nie działa ta mapa. Okej, mapy chyba... A tu jest ten garaż, no to okej. Gdzie jest ta podłoga teraz? <gasps> Rod mechanik! Rod mechanik! Rod naprawia samochód! Ty, co jest? Ty... Że Rod samochody naprawia? Że chłop ma takie hobby? <laughs> Ja nie mogę. Ja to na YouTube'a nagrywam, a gościu sobie normalnie tutaj samochód naprawia. Rod mechanik. Wy to wiedzieli, wy to czaicie? Czaicie tą bazę? Że on mechanikiem jest? Ty. Dobry, dobry gościu. Nie dość, że, nie dość, że lody sprzedaje, to jeszcze samochody naprawia. Dobry gościu. <laughs> Okej, dobra. E, tam chyba nic nie było na dole, mi się wydaje. Jednak. Więc jest problem. Duży problem. E, nie wiem, jak tą grę wygrać. <laughs> W sensie, no... Podłogę zniszczyć, no. No i jak tam na dół wejść? Poczekajcie. No to jest to piętro, no nie? Ale są jakieś tutaj schody, nie wiem, niżej, albo to jest tylko wentylacja.
Ej, ale poczekajcie, tak teoretycznie mówiąc, tak zastanowi-, zas-, tak logicznie, to tu się powinno tam wejść, no nie? Że tam na dół. Tak myślę. Ty, to nie byłoby głupie. Tylko jak to zrobić? Co ja tam potrzebowałem? Z drugiej strony. To teraz pytanie, jak tam się z drugiej strony dostać? <laughs> Bo po co nam ta... No. Drabina. No tyle pytań, no. A odpowiedzi żadnych. Bo tu nic nie zrobię. No jest, że nie wchodzić. Nie da się wejść. Okej. No nie wiem, pro-, po prostu nie wiem, okej? Nie wiem, co zrobić, szczerze mówiąc. Dobra, widzę, że inaczej tego nie ogarniemy. Więc wysyłajcie mi po prostu, tak jak kiedyś, e, po prostu podpowiedzi, co mam zrobić. Najlepiej w całym komentarzu jednym. Bo przez to nie przejdę, co nie? No nie, bo on blokuje te drzwi, no. To podsyłajcie mi w komentarzach po prostu porady, jak tą grę wygrać, co mam zrobić po kolei. Widzimy się w następnym odcinku z tej gry. Wygramy ją w drugim odcinku już na pewno. Także wyczekujcie, oczekujcie. Ja tylko jeszcze idę po Roda, bo musimy się tutaj spotkać i musimy się z wami pożegnać we dwojga. On też jest obo-, jest zobowiązany do tego. Także Rod, kończ naprawienie samochodu. Dobra, brawo. I żegnamy się z widzami, tak? No. Także trzymajcie się. Do następnego, do następnego odcinka. No i cześć. Poczekajcie, bo on, on tutaj coś jeszcze robi. Jeszcze nie skończyłeś? Dobra. To naprawiaj ten samochód. Musi się naprawić, bo jest, będzie nam potrzebny. Wiesz? No. Oby nie spadł na niego. <laughs> Dobra. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. No i cześć.